Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony ja, Baszko. Dzisiaj tak troszkę nietypowo opowiem Wam historię z mojego życia. Będzie to bardzo ciekawa historia. Historia o tym, jak po raz pierwszy zadzwoniłem pod dziewięć dziewięć dziewięć. Historia tak by odbywała się zimą. Był deszcz, pamiętam, na, na chodniku był lód. Ja wracałem o piątej, o piątej, o piątej w nocy, możliwe, że była to nawet piąta rano. Wracałem w stanie lekko wskazującym na mm, wcześniejsze spożycie tak zwanego alkoholu. Byłem już bardzo, bardzo blisko domu. Gdy okazało się, że, że w alejce, właściwie chwilę przed moim domem, stoi sobie e, dziewczyna, e, młoda dama. Gdybym był wtedy trzeźwy, prawdopodobnie bym sobie stamtąd przeszedł, odszedł. E, bardzo ważna rzecz w tej historii, że ta dziewczyna wtedy tam zaczęła płakać. Ona płacze, płacze, myślę sobie, co jest grane, co jest grane? A że byłem lekko, prawda, <clears throat> śpiący, postanowiłem do niej podejść i zapytać się, o co chodzi. Może mogę jej w czymś pomóc. Więc idę, idę. Czy jest coś, co mogę dla pani zrobić? Właściwie brzmiało to pewnie trochę pomóc? Przepraszam, mieszkam niedaleko, wpadniesz do mnie na kawkę? Mam dobrą kawkę i Jacobs. To jest, to jest Jacobs. I ona, okazało się, że ona nie mówi, nie mówi po polsku. Zrozumiałem tylko, że don't, don't, I don't speak Polish. Okej, mówię sobie, haha, podwyższasz poprzeczkę, maleńka. Jako że mój angielski jest very, very well. I'm sorry, can I help you? My pretty, pretty, pretty lady. Ona powiedziała, że, że dzwoniła przez domofon i że coś jej się stało, że zgubiła swój telefon. Telefon, nie może, nikt jej nie otwierał drzwi. Przypominam, jest piąta rano, zimno jak cholera. Ona była w czymś takim cienkim, nie wiem co to było. I, a, też bardzo ważna historia, ta dziewczyna była dosyć spora. Będzie to miało znaczenie w dalszej części opowieści. Zrozumiałem tylko tyle, że mam zadzwonić pod domofon, pod, pod numer, nie wiem, osiemnaście powiedzmy. Mówię sobie, ej, jestem w stanie to zrobić. Dziewczyno, dziewczyno, mogę to dla siebie zrobić. No dobra, let's go, <laughs> że tak powiedziałem do niej po angielsku. Idę do domofonu, dzwonię. Piąta rano oczywiście, kurde, nie będę robił syfu. No dobra, zadzwoniłem dwa razy, raz, drugi, mówi don't, don't, no, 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 no. Nikt nie otwiera. To ona tam, ona, ona tam płacze. Stanęła przy mnie obok drzwi, stanęła i ona postanowiła, że stanie obok mnie koło tych drzwi. Że stanie w jej przypadku wyglądało dosyć krzywo. Myślę, że ona też była w stanie wskazującym, tylko że ona ciągle zaczęła płakać, zaczęła płakać w tak straszny sposób. W tym wszystkim e, zaczęła też się trząść, prawda, bo przypominam, była to zimą.
Było cholernie zimno na dworze. Ona miała coś na sobie takiego cienkiego, jakąś sukienkę. To tak stoimy. Mówię, kurde, co tu robić, nie? Zacząłem tam jej się coś pytać po tym angielsku. I wtedy ona jak się nie przewróci na ziemię. Przypominam, że, prawda, na ziemi był lód, była zima. Jak się nie przewróciła na ziemię? Mówię, cholera jasna, ona waży ze sto dwadzieścia kilo. Jeśli ja nie mam siły, ja nie będę się z tą szarpał, nie mam takich, yy, prawda, medycznych. Ona tam leży i, i przez cały czas, prawda, on, ona płacze. Ona płacze, leży, leży, płacze w tym lodzie. Mówię, no nie, no nie będę się szarpał, bo jeszcze jej zrobię krzywdę, prawda? Nie, jak już leży, to niech sobie, niech sobie leży.
Jak już leży, to niech sobie, niech sobie leży.
Ona tak zaczęła tam płakać, zaczęła płakać, zaczęła się po prostu dławić cała, zaczęła się dławić. Mówię, nie, nie ze mną te numery, Brunner. I wtedy postanowiłem, że zadzwonię pod wspomniane wtedy dziewięć dziewięć dziewięć. No to dzwonię. Dzwonię. Nie wiem, czy na lekcjach e, przysposobienia obronnego też, też było coś takiego u was, jak e, takie wstępne dzwonienie. Mieliśmy, każdy miał, miał napisać, co tam trzeba mówić i jaka jest, jaka jest formułka cała, że trzeba być spokojnym, opanowanym, spokojnym, powiedzieć to wszystko ładnie, powiedzieć spokojnym. To pierwsze co, dzwonię, dzwonię oczywiście, jestem spokojny, jestem spokojny, prawda, jestem spokojny i odbiera tam jakaś pani. Pyta się, skąd dzwonię. Ja wtedy, kurde, jakiś zły numer chyba, bo myślałem, że przełączają mnie, że to od razu Szczecin. No to mówię, nie no, obracam się w jedną, w drugą stronę i mówię, no, no chyba Szczecin, nie? Szczecin, halo, tutaj Szczecin. Ona mówi, co się stało? Ja mówię, że dziewczyna, dziewczyna leży, yy, nie odzywa się po angielsku, yy, nie odzywa się w naszym języku. Przypominam, że jesteśmy w Polsce. Yy, nie mówi po polsku, leży, płacze, ma zadrapaną nogę, bo nie, nie wspomniałem wcześniej, że miała zadrapaną całą nogę we, we krwi, także prawdopodobnie się przewróciła już wcześniej. Nie wiem, była naćpana, napijana, nie wiem, nie wiem. Dziewczyna jest, ale gdzie ona leży? No ja idę pod te drzwi, patrzę, jaki to jest adres. Nie było adresu. Haha, taki jestem sprytny, że poszedłem do budynku obok. Nie pamiętam, jak ta ulica się nazywała do tej pory. I mówię, no, że taka i taka ulica. No mi powiedziała, ile ona ma lat. Powiedziałem, że myślę, że dwadzieścia sześć. Tak, dwadzieścia sześć i trzy dni. Ona mówi, świetnie, to za precyzyjna informacja. I co jej jest? No nie wiem, płacze, może ją zdradził chłopak, może ktoś ją zabił, znaczy chciał ją zabić albo zgwałcić, a może ją nawet zgwałcił i ona płacze i drzwi nie otwierają jej drzwi. No ona mówi, dobrze, to przyjedziemy za chwilę. I przyjechali. Ja wychodzę tam, uuu, to tutaj najlepsza impreza w mieście, panowie, chodźcie. Więc oni przychodzą, wychodzą, pytają się, przepraszamy bardzo, czy pan jest spokrewniony, czy jest pan chłopakiem tej oto leżącej na ziemi niewiasty, która ledwo oddycha i ma... Nie, nie, nie mam z tym nic, nie, nie mam z tym nic wspólnego. Sprowokowała, nie, nie. To ona mnie sprowokowała, gwałt był po prostu... Stało się, tak? No, a tak serio powiedziałem im, Że ona średnio mówi. Nie, ona się nie odzywa i ona jest chyba z Danii albo ze, ze Szwecji. No co? Oni podchodzą pierwsze co? Przepraszamy, jak się pani czuje? Wie, ona nie mówi po człowieku, nie mówi po polsku, nie mówi po polsku. Wzięli ją, zapakowali ją. Ja taki cały w, w nerwach, roztrzęsiony, bo to pierwszy raz. Ale wniosek z tej historii może być tylko jeden. Wniosek jest taki, że, że alkohol potrafi uratować komuś zdrowie i życie. Przypominam, że było bardzo zimno. Ona by tam postała pewnie jeszcze z pięć godzin, upadłaby, zaczęłaby tam kurczę marznąć i mogłoby to się skończyć straszliwie. Dlatego jestem dumny z siebie, że, że byłem tam wtedy. A w ogóle jak tam się znalazłem, to też jest świetna, świetna historia. Ale to może na, może na kiedy indziej. Nie wiem, może o czymś zapomniałem, może, może zapomniałem o czymś wspomnieć. Ale były to dla mnie chwile grozy i pewnie zrozumiecie, dlaczego nie wszystko udało mi się zapamiętać. Byłem śpiący, ona też była śpiąca. Także dzwońcie i pamiętajcie, zachowajcie spokój. Spokój jest okej. Spokój jest bardzo, bardzo ważny w takich sytuacjach. No dobra, dziękuję bardzo. To była niesamowita historia z mojego życia. Możecie napisać w komentarzach, czy wy też mieliście takie i czy dzwoniliście już kiedykolwiek na dziewięć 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 i czy udało się. Zapraszam może na następne odcinki, jak nie wiem, może mi się przypomną jakieś niesamowite rzeczy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Żegnam.